Nisko, 15-tysięczna miejscowość na obrzeżach województwa podkarpackiego. To tutaj w kwietniu 2013 roku doszło do brutalnej zbrodni. W tym domu została zamordowana 52-letnia Małgorzata K.
Główny wątek to był taki, że Małgorzata K. Padła przypadkową ofiarą zabójstwa. Zabójstwa zresztą okrutnego, jakiego w tym regionie nie było w ostatnich latach. Została z zimną krwią zamordowana i to na dodatek w domu, w którym były też inne osoby. Ona uchodziła w okolicy za osobę bardzo spokojną, która nie miała wrogów, nie była z nikim skonfliktowana. Natomiast głównym wątkiem, jaki się pojawił, to był jej syn.
Nie pogadasz ze mną? Czemu? Słuchaj, my robimy temat. Co? Nie chcesz rozwiązać tej sprawy? Miał zginąć syn, Adrian, a nie ona.
Wie pan co, no choć dotarły do mnie takie plotki, ale ja to traktuję jako plotkę, no wie pan. Nie ma dowodów.
Potem były słuchy jakieś tam, że narkotyki zniszczyły.
Ale kogo? Adriana czy...
Nie będę mówił na ten temat.
Syn, który miał, delikatnie mówiąc, nieciekawą przeszłość, utrzymywał kontakty z różnymi osobami z półświatka, tak to można określić, z osobami parającymi się handlem narkotykami. Z tego, co ustaliłem, on zerwał te kontakty, ale jakieś niedomówienia pomiędzy nim a dawnymi kolegami pozostały i być może ten wątek tutaj zaważył na tej tragedii.
Koleżankami żeśmy były. <laughs> Przyjaźniłyśmy się przez długie lata. A potem jak się stało, tak się stało.
No właśnie, dlaczego tak się stało?
Panie, to są sprawy rodzinne, ja się nie będę wtrącać. To są rodzinne sprawy, ich własne.
Jedną z hipotez, którą rozważali śledczy, był udział w zabójstwie tajemniczego mężczyzny. Jego sylwetkę zarejestrował monitoring, mniej więcej w czasie, kiedy doszło do morderstwa. Mimo intensywnych poszukiwań nie udało się ustalić tożsamości tej osoby. Może ktokolwiek z Państwa rozpoznaje tą osobę z filmu. Jeżeli tak, to prosimy o kontakt z najbliższą jednostką policji lub z naszym programem.